I to jest ten moment, kiedy entuzjastyczne brawa. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogliśmy tutaj spotkać. Dziękuję panu burmistrzowi za te piękne słowa. Bardzo dziękuję Ewie Farnej, że zechciała zaszczycić naszą skromną uroczystość swoją obecnością. Dziękuję mieszkańcom Ustki, dziękuję władzom miasta, panu burmistrzowi, że przyjęli nas pod swoje skrzydła. To jest naprawdę piękne miejsce, piękne miasto.
Radość, miłość, emocje, Ustka, RMF, Ewa Farna. Ale więcej entuzjazmu, kochani, no. Pan w ogóle się nie aktywuje tutaj, no. Panie burmistrzu, będzie można usiąść na tę ławkę, tak?
A można, ale pierw nasza artystka zagra na tej ławce.
A.